Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj do Was przychodzę z takim zagadnieniem i programem Witamy w Oriflame. Witamy jest to taki program specjalny, powitalny dla osób, które rozpoczynają swoją przygodę z Oriflame, które chcą być klientkami, konsultantkami czy sponsorami albo opiekunami, czyli jest to opcja biznesowa w Oriflame. Na początek, kiedy dołącza się do klubu, jest zawsze jakiś program powitalny. On się zmienia od katalogu do katalogu. Raz są to kosmetyki, innym razem są to produkty takie typowo przemysłowe, czy różne akcesoria. I w tym katalogu 16 i 17 w roku 2020 mamy specjalny program Witamy. I tu mam ulotkę. Ja wiem, że potem na filmie będzie zupełnie obraz odwrotny, ale co chciałem powiedzieć. To są nagrody główne w tym programie. Jest zaznaczone, że jest bezpłatna, darmowa dostawa do pierwszego zamówienia. W pierwszym kroku, czyli jeżeli złożymy pierwsze zamówienie w katalogu 16 lub 17, czyli w tym katalogu, w którym się zapisujemy i robimy pierwsze zamówienie, to w kolejnym katalogu dostajemy tą wodę toalet perfumowaną Eclat Femme. To jest woda perfumowana. Ona normalnie kosztuje w katalogu 119,90. To jest jej cena katalogowa. Natomiast w tym programie Witamy ona kosztuje tylko 4,90 i taki warunek, żeby w tym pierwszym katalogu swojej działalności mieć w zamówieniu produktów na 50 punktów. Dobrze. W kolejnym katalogu co robimy? Dajmy na to, mamy teraz katalog 16. W katalogu 16 zapisujemy się, robimy zamówienie na 50 punktów minimum. W następnym katalogu, czyli 17, odbieramy tę właśnie nagrodę z kroku pierwszego. Robimy zamówienie, jeżeli dalej chcemy kontynuować ten program Witamy, ponieważ on nie jest obowiązkowy. To jest opcja do wyboru, tak? Można się zdecydować na ten program albo też nie. Dostaje się za 9,90 taką torbę Midnight. Ona ma wartość 149,90 i dalej. Tą torbę odbieramy w katalogu pierwszym 2021, ponieważ w katalogu 17 złożyliśmy zamówienie na 50 punktów minimum. I finalnie za zamówienie z katalogu pierwszego z 2021 w katalogu drugim odbiera się taką oto torbę. To jest taka torba, zdaje się, weekendowa, tak. Ona ma wartość 199 zł i 90 groszy, natomiast tę torbę klubowicze odbierają za 14,90. I takie nagrody mogą dostawać tylko osoby, które się zapisują do Oriflame, wchodzą dopiero i korzystają z tego programu Witamy, lub opiekunowie. Te osoby, które zapraszają do Oriflame, też jest specjalny program Zapraszaj. I osoby, które weszły do klubu Oriflame, korzystają z tego programu Witamy, również mogą korzystać z programu Zapraszaj. Czyli tu w tym momencie, jeżeli zaprosicie koleżanki do klubu Oriflame, to możecie, właściwie nagrody Wam się dublują, bo dostajecie również też nagrody z tego programu Zapraszaj. Tam oczywiście są te dwie torebki, o których mówię, plus jeszcze są różne dodatki z tej całej serii. Tam jest, pamiętam, chyba torba na laptopa, torba skórzana, chyba jakiś portfel jest bardzo ładny, duże takie nesesery podróżne. Także tych nagród jest strasznie dużo i tam właściwie dostęp jest uzależniony od tego, ile osób się zaprosi do klubu Oriflame w danym katalogu. I chciałem Wam pokazać te torby, ponieważ ja je otrzymałem. Jako opiekun mam możliwość wcześniej nabyć takie torby w bardzo dobrej cenie i do zaprezentowania takiego programu. I tak, prezentuję najpierw torbę, która jest w programie w drugim kroku, czyli ta pierwsza torba mniejsza. To jest oczywiście opakowanie. Tak jest zapakowana torba. Tak mi przyszła, ja ją pokazuję, otwieram od razu na żywo. Widzicie, jest taki, można powiedzieć, suwak. I z tego, jak rozsunę ten suwak, to mi się pojawia torba. Ona jest tak zapakowana w taką folię. Boję się, żebym... O, jest tutaj rączka. Boję się, żebym... I wystaje brelok, oczywiście taki piękny, ładny, jako element dekoracyjny. I żebym teraz za bardzo nie naruszył tej torby. Nie wiem, jak ją tutaj mogę wyciągnąć, ale wydaje mi się, że o, tak, w ten sposób chyba wyciągnę i ją Wam zaprezentuję. O, tak wygląda przód, tak wygląda tył.
Tu są takie, pasek jest zabezpieczony, też oczywiście zabezpieczony przed otwarciem. Są folie. I tak, i tu jest zamek, z tej strony wygląda w ten sposób. Zobaczę, że może się uda pokazać Wam szyk, też i spód tej torebki. Czyli są takie, można, nie wiem jak to nazwać prawidłowo, takie nóżki, żeby można było bezpiecznie postawić tą torbę. Tak. I może zaglądniemy do środka, jak się uda. O, rozsuwam zamek. Faktycznie ten brelok jest bardzo pomocny. I cóż, może się uda zaglądnąć do środka, do tej torby. Ona jest tak, no oczywiście są takie, wiecie, te takie specjalne silikonowe kuleczki, które pochłaniają wilgoć. Jest wyścielana materiałem. Tak, może widać, jakie bardzo jest ładne. I to jest taki materiał, wiecie, z takim jakimś emblematem, czy właściwie nadrukiem takim firmowym, markowym. Tu jest kieszonka boczna. Tak, widać, o, widać troszkę suwak. Nie chcę tutaj tego, chociaż no mógłbym. O, tak, rozwinąłem. Dobrze, to pokażę Wam dokładnie cały środek. Jest, zobaczcie, zameczek, bo jest kieszonka boczna. Ona nie jest głęboka, ona jest płytka taka, ja wiem, na jakieś 10 centymetrów. Ale tak, tu na wierzchu jest oczywiście, jest też taka metka. I co na niej jest? Oriflame Exclusive Stockholm, czyli tak, to jest marka Oriflame, żeby było wiadomo, że to jest Oriflame. I tak, no znalazłem oczywiście w tym wyścieleniu jest jeszcze, co to jest za materiał. No i tak, cóż tu należy robić? Materiał zewnętrzny 100% poliutyren, lining, czyli jest 100%, czyli to wyścielenie jest z poliestru. No po polsku nie widzę, żeby był napis, jeszcze nie znalazłem, to jest wiele języków. No główne języki, gdzie najwięcej Oriflame jest na rynku. No i tak się prezentuje ta torba, czyli jest, proszę bardzo, tak ona wygląda, w takiej okazałości pełnej.
Jest jeszcze, dobrze zobaczę, jedna kieszonka tak z boku tylko. I tak. Breloczek. Jeszcze go pokażę, też zabezpieczony. Wiadomo, to są takie bardzo wartościowe rzeczy, w sensie tak, no eleganckie, więc nie mogą się zniszczyć. No i w sumie zamek jest dobrze wykonany. Widzę, że się dobrze zasuwa. Dobrze. To cóż, to jeszcze pewnie zepnę dalej. Natomiast pokażę tą drugą torbę, która jest w tym programie w kroku trzecim. Finalna nagroda. Żeby nie było też, po zakończeniu programu Witamy jest kolejny program, bonus dla urody, i to już jest dla wszystkich członków klubu Oriflame. I tam są też warunki do spełnienia. Oczywiście to nie każdy, więc to nie jest tak, że się zamówi mydełko za 2,99 i od razu będzie taka nagroda w postaci toreb. To nie, to troszeczkę jednak troszkę trzeba kupić, żeby były te nagrody, ale zawsze są te ceny. Można sobie przy składaniu zamówienia, nawet jeżeli nie ma tych dużych zamówień, żeby korzystać z programu Bonus dla urody, no to zawsze można skorzystać z jakichś ofert specjalnych, które są zawsze dostępne przy robieniu zamówienia. Takie oferty dnia, tygodnia, weekendu, katalogu, mega zestawy, różne pakiety, one mają różne, różne nazwy. Dobrze, no i cóż. Och, tak. I tak mamy, tak się przedstawia duża ta torba. O, tak, tak jest od frontu. Ja ją tu wyprostuję za chwilkę. Ona ma dużo jakichś takich elementów, takich ochronnych. Tutaj było o takich różnych paseczków, takich naprawdę nie wiem, jak ja to potem złożę. Ale też widzicie, breloczek, zamek. A i tu w środku pewnie będzie jakiś pasek dodatkowy. Patrzcie, bo są te sprzączki. Więc tu będzie na pewno w środku pasek dodatkowy w tej torebce. Tak. O, jest. Znalazłem w środku. Tak się prezentuje. On jest już oczywiście spięty, ale to jest z takiego materiału. To jest taka taśma. A na ramionczka jest taki materiał, czyli jest zabezpieczony, jest w porządku pasek. I cóż, żeby pokazać wszystko. Rączka.
Emblemat markowy. Tak wyglądają boki torebki. Proszę zobaczcie na szycie, że jest wszystko dobrze doszyte. Tak wygląda tył i bok. No ona jest duża, to jest duża torba. Rzeczywiście jest bardzo pojemna. I tak, zaglądam do środka i tak, jest z boku, dokładnie na tej tylnej ścianie jest, nie wiem czy widać, kieszonka. Kieszonka z tą metką firmową. Ja zobaczę, jak głęboka. Nie, taka sama, około 10 cm jest ta kieszonka, ale po tej stronie frontowej, czyli tu po tej, na wewnętrznej ściance są takie dwie kieszonki niezapinane, tylko takie luźne, czyli można tutaj na przykład włożyć, nie, one są tu dokładnie, one to jest ciemne, czarne, więc ciężko widać. Tu rękę wsadzam dwie, dosłownie dwa palce do tych dwóch kieszonek. One są takie szerokie, też na 10 cm, głębokie na też około, no trochę głębsze, może 12 cm. Na telefon, klucze, jakieś tam takie rzeczy, które po prostu powinny być dostępne natychmiast po odsunięciu torby. No, telefon to jest taki właśnie to, co mi przychodzi od razu na myśl, tak, bo jak dzwoni, trzeba szybko wyjąć ten telefon z torby, więc zamiast szukać gdzieś tam po bokach, wiemy, gdzie ten telefon ma być i on tam zawsze będzie. Ja też tak właśnie mam takie swoje miejsce w swoim plecaku, w którym chodzę codziennie z pracy do domu i z domu do pracy, więc przynajmniej jak mi telefon dzwoni, to wiem, gdzie ten telefon mam. Dobrze. No i to jest bardzo pojemna torba, bo ona jest szeroka dosyć. Patrzcie, jest szeroka, jest głęboka. No, jest czerń, więc tu na pewno nie widać tak dokładnie, ale proszę mi wierzyć, że jest porządna, głęboka. I materiał jest ten sam. To jest to takie wyścielenie poliestrowe z takim ładnym wzorem markowym. No także elegancka czarna torba. Dwie, mniejsza i większa. Ja ten pasek od razu schowam. Nie wiem, co o nich myślicie. Ja może tak nie znam się na damskich torebkach, ale tak mniej więcej jak patrzę, no to one wyglądają w porządku. No i czarna jest elegancka. Może to wyprostuję, bo to jest, może być taka pogięta trochę.
To są rzeczy projektowane przez Oriflame, wykonane na zlecenie Oriflame w ilości limitowanej, także jest bardzo mała szansa, że w swojej miejscowości, gdzieś w okolicy, spotkacie inną panią, która ma taką samą torebkę. No, najczęściej to jeżeli spotkacie taką drugą panią, to prawdopodobnie w okolicach konferencji Oriflame, tak, albo biura <laughs> regionalnego Oriflame, natomiast tak normalnie na ulicy gdziekolwiek raczej nie zobaczycie, bo to jest tylko dostępne dla nowych osób, które wchodzą do Oriflame, do świata Oriflame i dostępne są dla tych, którzy w Oriflame już są i aktywnie zapraszają nowe osoby do Oriflame. To są dwie możliwości, jakie normalnie są dostępne te torebki. Nie mówię tu o takich rzeczach jak Allegro czy gdzieś, no bo to wiadomo, że na pewno takie rzeczy można potem kupić, ale wydaje mi się, że nie wiadomo za ile, nie wiadomo gdzie to potem leżało, a to jest oryginalna torba zawsze z Oriflame. I tak, może powiem parę słów o tym programie Witamy. Tak jak wspomniałem, jest to program dla nowych osób, które wchodzą do Oriflame. Nie jest to obowiązek, że należy zamawiać na 50 punktów. To jest oferta, z której można skorzystać. W pierwszym kroku każdy klubowicz, nawet jeżeli zamawia na jeden punkt, kupuje sobie nawet najdrobniejszą rzecz typu mydełko, ma bezpłatną dostawę. To jest gwarancja, tak? Natomiast zachęcam do tego, żeby kupić sobie kosmetyki i produkty w Oriflame, przenieść swoje zakupy z drogerii, ze sklepów na bardziej bezpieczne formy zakupu, bezpośrednio w Oriflame, z magazynu producenta, ponieważ w klubie Oriflame zawsze dostajecie wszystkie produkty katalogowe ze zniżką 20%. Macie dostęp do ofert pozakatalogowych, gdzie te ceny są zupełnie jeszcze niższe niż w katalogu. Często te zniżki sięgają 90%, także różnego rodzaju zapachy, wody toaletowe, perfumowane można kupić naprawdę za niewielkie pieniądze. W Oriflame każdy klubowicz ma prawo do odebrania prezentu urodzinowego, czyli w tym katalogu, kiedy obchodzimy urodziny, mamy możliwość sobie wybrania prezentu. Jest zawsze 6 chyba opcji, czyli 3 dla pań, 3 dla panów. To są najczęściej wody zapachy albo na przykład zestawy kosmetyków. I to one może nie są za darmo, bo nie może być ze względów prawnych i finansowych i fiskalnych nic za darmo. Zawsze jest naliczana jakaś opłata, ale to są kwoty typu 14, 19 zł czy 24 w przypadku, zależy jaki jest poziom i ogólnie cena danego prezentu, więc warto korzystać z takich akcji. No, jeżeli idziemy sobie do sklepu, gdzie z półki bierzemy kosmetyk, produkt do mycia ciała, mydełko, to przy kasie nikt nam nie daje prezentu za to, że kupiliśmy ten produkt. Natomiast w Oriflame dostajemy, jesteśmy nagradzani za to, za tą lojalność, za to, że kupujemy w Oriflame. Dostajemy właśnie różnego rodzaju dodatkowe przywileje. Są to właśnie rabaty, świetne ceny, katalog dostajemy do domu, możemy sobie spokojnie zrobić bezpiecznie zakupy z dostawą do domu kurierem, z możliwością dostawy do paczkomatów, do kiosków ruchu. Jest wiele form płatności. Gotówka u kuriera i w przedpłacie kurier, paczkomaty i kioski ruchu. Więc jeszcze jest możliwość taka, że można mieć odroczoną płatność, czyli kupujemy i płacimy za produkty po 14 dniach od momentu zamówienia. I mamy też możliwość polecenia zapłaty, czyli po prostu nie musimy się martwić o rachunki. Oriflame w odpowiednim czasie pobierze nam pieniądze z konta, więc tych opcji finansowych płatnych jest bardzo dużo. Ja korzystam z tej formy ostatniej, o której mówiłem, także mnie w ogóle rachunki nie interesują. Po prostu kupuję to, co potrzebuję, to, co potrzebują osoby z mojego najbliższego kręgu, moje koleżanki, koledzy, którzy u mnie zamawiają, z którymi robię zakupy grupowe. Ja się z nimi oczywiście potem rozliczam, ale nie interesują mnie po prostu rachunki. Więc jeżeli Was interesuje taka możliwość kupowania w ten sposób w Oriflame, proszę skontaktować się ze mną. Jeżeli Wam się podobały te nagrody, torebki, również zachęcam do kontaktu ze mną. Mogę być Waszym opiekunem, mogę Was wprowadzić w świat Oriflame. Do Oriflame wchodzi się poprzez zaproszenie. Osoba, która jest już w klubie Oriflame, zaprasza nowe osoby i wprowadza je do klubu Oriflame, wyjaśnia wszystkie zasady, jakie obowiązują. Także no zachęcam. Jeżeli macie pytania, wątpliwości, szczególnie nie jest coś dla Was jasne, może coś źle wyjaśniłem podczas tego filmu, zachęcam Was do kontaktu telefonicznego, mailowego, SMS-owego. Pod linkiem oczywiście, to znaczy pod linkiem, pod filmem jest kontakt do mnie, czyli numer telefonu, Jest również adres mailowy i pod filmem są dwa linki do bieżącego katalogu oraz od razu link pod spodem poniżej jest do zapisania się do klubu Oriflame. Bardzo prosto, wystarczy podać swoje wszystkie dane, imię, nazwisko, numer telefonu, data urodzenia, adres zamieszkania, mail oczywiście i można od razu podać swoje hasło do logowania i od razu macie założone konto i od razu możecie sobie oglądać katalog, możecie od razu robić zamówienie, ale zawsze radzę wcześniej kontakt ze mną, ponieważ bardzo lubię nowe osoby wprowadzać do Oriflame, pokazywać o różnych możliwościach, co można znaleźć na stronie. Taka pomoc, żeby czasem coś na przykład przez pomyłkę nie zrobić, albo żeby na przykład coś uzyskać, jakąś lepszą opcję, tak? Zawsze jest to dla Was korzystne. Dziękuję serdecznie i do kolejnego nagrania. Myślę, że kolejnym nagraniem to będą już otwarcia moich zamówień kolejnych z Oriflame. Także zachęcam już od razu do oglądania filmów. Dziękuję i do zobaczenia.